Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Czarny Hunter, T K Hunter oraz Bastek Hunter. Witamy Was po dłuższym czasie nieobecności. E, spotkaliśmy się dzisiaj z Dawidem e, w miejscowości Osiek. Tak, Dawid? Jakie to jest województwo?
Zgadza się, małopolskie.
Małopolskie. Mówimy głośno, wyraźnie. Na początek też dodam ym, kilka takich reguł. Bardzo bym chciał, żeby się zachował. E, super. Trzymasz ręce na widoku. Nie chciałbym, żebyś trzymał je w kieszeni. Dobra? Dla naszego, Twojego bezpieczeństwa to jest super postawa.
Do... Dobrze, oczywiście.
E, druga sprawa. Mówimy głośno, wyraźnie. Trzecia, bardzo ważna. Nie przeklinamy. Dobrze?
Dobrze.
To jest tak dla nas też, żebyśmy, żebyśmy się też jakby czuli komfortowo w tej rozmowie. E, Dawid, e, jesteśmy grupą e, GRAD. Jest to grupa reagowania Anioły Dzieciom. E, Zajmujemy się łapaniem przestępców, e, którzy działają na, na tle seksualnym z artykułu dwieście kodeksu karnego. I wydaje nam się, wydaje nam się, jesteśmy prawie pewni, że e, możemy taką łatkę Tobie właśnie przypiąć. Dlaczego tak uważamy? Od pewnego czasu korzystasz z internetu, od dłuższego czasu pewnie korzystasz z internetu, ale od pewnego czasu, dokładnie od, um, sprawdzę sobie dokładnie, od siódmego listopada korespondujesz z jedenastoletnim dzieckiem.
No tak, zgadza się. No tak, zgadza się.
Zgadza się, tak?
Tak.
Pamiętasz imię tej dziewczynki? Imię, tylko imię.
Yy, Wiktoria chyba.
Blisko, ale dzięki temu dałeś...
Albo, albo, a, albo Violetta, coś takiego.
Cieszę się, że to powiedziałeś, bo już podałeś dwa imiona plus trzecie, które ja tutaj widzę, to już jest kilka dzieci, ale do tego sobie dojdziemy. Powiedz mi, czy wiesz, kim jest pedofil?
No, to jest y, człowiek taki, który interesuje się niepełnoletnimi osobami.
Okej. A czy wiesz, od jakiego wieku, roku życia można w Polsce uprawiać seks?
Od szesnastego.
Blisko od piętnastego, ale no fajnie, gdybyś chociażby taką liczbę sobie przyjął w swoich poszukiwaniach. Powiedz mi, co Cię interesuje w jedenastoletnich dzieciach?
Nic, no po prostu ja tylko y, no szukałem tak jakby no po prostu y, kontaktu, nie, żeby z kimś sobie,
Mhm. A czy czujesz się samotny?
no tak, żeby, żeby tylko po prostu z kimś po, popisać coś, nie?
Okej. Mhm. Dawid, a ile masz lat?
Ja mam dwadzieścia jeden teraz.
dwadzieścia jeden. Na pewno?
No dwadzieścia dwa będę miał, nie, dwadzieścia dwa mam już. No czekaj, już? Dobrze mówię? Tak. dwadzieścia dwa mam, dwadzieścia trzy będę miał.
Dawid. Dawid, za każde kłamstwo będziesz robił w tym błocie yy, pompkę.
Nie no, dwadzieścia dwa, trzy będę miał.
Dobra, to jeszcze raz. Dawid, jesteś w moim wieku.
Hmm?
Ja jestem rocznik dziewięć trzy, ty również.
Tak.
A ja się czuję na trzydzieści jeden, a ty na dwadzieścia jeden?
Znaczy, no, o nie, przepraszam.
O kurczę.
Kur, no bo to mi się po...
Błyskotliwy, dobrze, trafiliśmy na błyskotliwego peduska naszego kochanego.
No, pokićkało mi się to, kurde, bo to tak wszystko...
P D F-ka tak zwanego. Pokićkał. Wiem, no też przeszliśmy kilka kilometrów w błocie. Naszych widzów też poinformuję, że żeby namierzyć pana Dawida, musieliśmy przemierzyć pola, lasy, moczary, mokradła. No i mamy. <laughs> Było się miło spotkać. Mam nadzieję, że będziesz na długo pamiętał to nasze spotkanie. Dobra, Dawid, lecimy dalej. Powiedz mi, czy leczysz się na coś?
Nie.
Nie masz żadnych chorób przewlekłych, psychicznych. Jesteś zdrów jak ryba.
Nie, znaczy ja tam wiem, nie chodzę do lekarzy, nie wiem.
Aha, no ale czujesz się chyba jak zdrów jak ryba.
Znaczy czuję się jak, jak...
Świetnie. Dobra, e, a powiedz mi, czym się zajmujesz na co dzień? Bo mamy takie, w sumie trochę wahamy się, bo spotkaliśmy cię przy stawach, przy rybach, pomagasz tam wujkowi czy kuzynowi.
Tak, bo a to, do, to jest tylko kolega, to akurat dzisiaj pomagam. A tak obecnie nie pracuję nigdzie.
Pomagasz. Okej.
To znaczy no, nie pracuję nigdzie. Dorywczo.
Mhm.
Raz jestem na cmentarzu, pomagam. Raz pomagam koledze, tak jak, tak jak dzisiaj na przykład, nie?
Mhm.
No takie dorywcze prace.
Bo tam nawet było coś powiedziane, nie? Że jesteś grabarzem.
Nie, nie, grabarzem nie jestem. Ja po prostu tylko pomagam. Idę wykopać dziurę i zakopać, nie?
Aha, w ten sposób. No okej, okej. Dobra, e, czy wysyłałeś kiedykolwiek erotyczne treści do dziecka?
Hmm. Kiedykolwiek?
Kiedykolwiek.
No to ten wcześniejszy wyrok, co miałem, to miałem niby rozpowszechni- rozpowszechnianie pornografii.
Czyli przyznajesz się do tego, że byłeś już karany e, za treści pedofilskie, tak?
Tak. Tak.
Okej. A czy mógłbyś nam e, powiedzieć coś więcej na ten temat? Tylko bez przekleństw, bez niczego. Co to były za treści, co to były za zdjęcia?
Znaczy, no jak to zdjęcia jak zdjęcia, no nagie po prostu, no i...
Ale dzieci.
No, moje.
Twoje. A czy poprosiłeś kiedyś dziecko o nagie zdjęcie?
Moje...
Jej lub jego?
O nagie? Raczej chyba nie.
Mhm. A otrzymałeś takowe?
Otrzymałem.
Otrzymałeś takie, tak? Od dziecka w jakim wieku? Nie wiesz.
Nie wiem.
Mhm.
Ale takie zdjęcia otrzymywałem.
Rozumiem. Ale to tak na swoją prośbę, czy tak same z siebie?
Nie, po prostu, no, wysyłały, no i tyle. Ale to już było wcześniej, no to, to już za to byłem karany.
Okej. Rozumiem. Okej, rozumiem. Jaką karę odbyłeś?
Trzy miesiące.
Trzy miesiące. W więzieniu tu gdzieś jakoś niedaleko, tak? Czy gdzieś się wywieźli?
No, siedziałem w Wadowicach, w Trzebini, no i później do Suwałk mnie zawieźli.
Aha, czyli daleko. Okej. Okay. Wyobraź sobie, że nasza trójka, która cię tutaj e, spotkała, e, powiedzmy, że mamy wszyscy dzieci. Dzieci w wieku dziesięć jedenastu lat, powiedzmy, że są to dziewczynki. Jak sądzisz, jaka byłaby nasza reakcja, gdyby, gdybyś korespondował z naszymi dziećmi?
No, na pewno spodziewałbym się, nie wiem.
Nie przeklinaj.
No po prostu, no spodziewałbym się czegoś, yy, no, złego ze strony rodziców, tak?
<laughs> Okej. Ale aktualnie czuję się przy nas bezpiecznie.
No aktualnie tak.
Super. Spokojnie, nic ci nie grozi, nic ci kompletnie nie zrobimy. Dbamy też o twoje bezpieczeństwo. Chcielibyśmy, żeby po prostu taka osoba jak ty na jakiś czas, do czasu zrehabilitowania się, zniknęła po prostu z obszaru internetu, ponieważ, nie wiem czy wiesz, ale stwarzasz zagrożenie dla dzieci.
Zdajesz sobie z tego sprawę.
Rozumiem, rozumiem. Teraz już, teraz już to rozumiem.
Bo no cieszę się, mam nadzieję, że ta rozmowa też jakoś wpłynie na twoje postępowanie, bo...
No ja też mam taką nadzieję, bo no po prostu, no kurde, no ale tak jak, tak jak mówiłem już wcześniej, no przez to wszystko jest, że to nudy, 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 nudy.
Mhm.
Przychodzi się do domu z tej roboty, no i kurde, no nie ma co robić.
Rozumiem. Ale czemu do dzieci? Wiesz, jakie dziecko ma kruchą psychikę?
Tak, ale no chodzi o to, że y, przeważnie y, większość y, młodych właśnie pisze, nie? Na tych stronach internetowych i w ogóle.
Okej, yy, ale twierdzisz, że to do ciebie piszą dzieci?
Znaczy nie, no ale mi chodzi, że y, wie, więcej y, po prostu tych młodych się, no jak to się mówi, komunikuje, nie?
Mhm.
No. Ze, sta ze starszymi jest, nie wiem, no nie chcą tak po prostu, nie?
Le... Ciężej.
Się komunikować przez te sieci, nie?
Okej. Dobra, przejdźmy sobie do takiej naszej ulubionej części, czyli czytanie Twoich top dziesięć wypowiedzi. Eee, niektóre rzeczy niestety y, będę chciał jakby pominąć, w sensie jakieś niektóre słowa, ponieważ no, są one niezgodne z regulaminem, ale powiem Ci szczerze, że dawno nie, nie było mi tak niedobrze, jak czytałem właśnie te, te, te sformułowania. E, punkt pierwszy. A co byś powiedziała, jakbym Ci kupił ten telefon na prezent? Mam odłożone dużo kasy. Nie musisz oddawać. Tylko byś coś zrobiła dla mnie, coś głupiego. Tylko T P... Aha, tylko to by musiało zostać między nami. Jakbym ci... O, dzięki wielkie. E, jakbym ci dał na telefon, to rozebrałabyś się przy mnie. To by była nasza tajemnica. Ja też mogę się rozebrać, jak będziesz chciała. Powiedz mi, dawanie giftów, dawanie prezentów, żeby uzyskać jakąś korzyść w ten sposób, myślisz, że jest w porządku?
No myślę, że nie.
Czy kiedyś kupiłeś dziecku telefon i oczekiwałeś również takiej sytuacji?
Nie, no gdzie? No nigdy.
To co tobą kierowało?
No po prostu, no tak jak mówię, no kur...
Cyknięty.
Byłem, musiałem być dobrze nawalony po prostu.
Nie przeklinamy. Ale dobrze, dobrze.
No pijany, o.
No okej. Ale pamiętasz, zadałem Ci pytanie, czy poprosiłeś dziecko o wysłanie...
No, tak, no, no jeśli to jest, no to, to na pewno tak było, no ale <clears throat> no,
No tak, tak. To są Twoje wypowiedzi. Ja tutaj, wiesz, nic nie koloryzuję, nie mam w tym żadnego kompletnie interesu.
no ja to rozumiem, no po prostu, no musiałem być tak na, no, pijany, że po prostu nie pamiętam tego, no i
Okej. Kolejne, jeszcze lepsze. E, a powiedz mi, ty masz tam włoski na siusi? Rosną tam włosy, naprawdę, mówię Ci. Wyślę Ci zdjęcie, to zobaczysz. Z internetu. Wysył... I teraz w tym momencie wysyłasz zdjęcie miejsc intymnych młodej kobiety. Pewnie pamiętasz to zdjęcie, które wysłałeś. Czytam dalej.
tak, ale, ale to też dostałem.
Zobacz sobie, widziałaś? Ty też będziesz takie ma- miała. Będziesz musiała sobie golić, dziewczyny sobie golą.
Tak, ale to zdjęcie to też dostałem, to też dostałem od y, chłopaka.
Od chłopaka dostałeś?
No koleś mi wysłał po prostu, nie?
Jaki koleś?
Jaki koleś? No z internetu ktoś, nie? Po prostu mi wysłał taką fotkę.
Ale to co, używasz darknetu, czy jakiś po prostu znajomy z Osieka?
Nie, no po prostu no, no z fejsa, nie gościu?
A to wy macie jakąś grupkę?
Nie, no gdzie?
<laughs> Może macie taką, wiesz...
Znaczy no, ale nie, no bo sobie możecie sami sprawdzić na fejsie, są takie różne grupy, nie? Że tam są tacy, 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 no i po prostu wystarczy tylko...
Ale uczestniczysz w tych grupach.
Znaczy byłem na paru, ale teraz się nie, teraz się nie, nie ten...
Dobra. Jeżeli... Okej. Ale no to faktycznie, jeżeli, jeżeli prokurator uzna, że to jest coś, e, można powiedzieć, intensywnego, e, czy tam niepokojącego, no to warto by było przejrzeć tego typu grupy, faktycznie. No, no dobrze, że nam to sugerujesz. Czytam dalej. E, jak z tobą piszę, to mam twardego siusiaka. Jest tak jak jest twardy, to robi się większy. To zobaczysz, jak się spotkamy, to się przekonasz. E, chciałeś pokazać dziecku siusiaka na spotkaniu. Zwariowałeś? Dawid.
Tak jak mówię. Ja musiałem być wtedy tak natrąbiony, że nic nie pamiętam, ja z tego nic nie pamiętam.
Chłopie. No dobra, ja nie piję alkoholu, nie potrafię sobie tego wyobrazić, ale jak jeszcze kiedyś gdzieś tam coś spożywałem tego trunku, no to mi aż tak nie odwalało. Coś musi być w twojej głowie takiego, że...
No. Mm, nie, y,
Bo tam gdzieś wspomniałeś, że samotność, nie? Że samotność ci doskwiera.
ale nie, bo mnie też y, zniszczyło to, że kiedyś żem ćpał i w ogóle.
Mhm. Znaczy twardy, tak?
Waliłem w nos i w ogóle, nie? I mi tam trochę mózgu zryło, także...
No to źle. Okej. A jakąś, jakiś stały związek miałeś, czy coś? Może coś też ci tam gdzieś, nie wiem, no może kobieta ci kiedyś zrobiła krzywdę.
Babę? Była tam kiedyś jakaś jedna, ale...
Ale wolisz młodsze.
Poszła sobie do innej.
O. I pewnie była za stara, nie?
Nie, akurat nie, bo akurat, akurat była młodsza o dwa lata tylko.
Aha, no, no. Ja mam też moją kochaną kobietę, dwa lata młodszą ode mnie. Wolę takie niż na przykład ze dwadzieścia lat młodsze, no ale to chłop to chłop, nie?
No trudno, no kurde, no. Tak to to.
Dobra, lecimy dalej?
No.
Bo robi się coraz ciekawiej, nie? To trzymaj, a w sumie ty to znasz. Wy panowie trzymajcie yy, po prostu pasy.
To chyba ostatnia będzie chyba, nie?
Yy, ostatnie będzie najlepsze, nie? Wiesz o tym? Bo to jest tak poustawiane.
A to nie wiem, no ale to już chyba ostatnie, nie? Bo to mówię, tam trzecie czy czwarte.
Nasz, nasz kochany Wabik, Lucky, e, no on to też musi jakoś tam, wiesz, układać, nie? Pod publikę. Dobra, lecimy. Mało czasu. Kotku, ja ci wyślę siusiaka i nikt się o tym nie dowie. To jak? Zaufaj mi, proszę. To dam ci coś ekstra, jak się spotkamy. Co ty na to? Dołożę ci, żebyś kupiła sobie etui do nowego telefonu. Już cię... Yy, przepraszam, czekaj. Już ci się pokazałem, a ty nie chcesz mi wysłać jednego zdjęcia.
No tego to nawet nie ma co czytać, bo ten...
No proszę, kotku.
Coraz niżej obniżasz swoje standardy, bo wcześniej chciałeś dać telefon za y, nagość, a teraz już tylko etui za nagość.
Nie, telefon plus etui.
Czekaj, dołożę ci, żebyś kupiła sobie etui do nowego telefonu.
No, no, do tego co miała dostać.
Aha. Okej, czyli to tak jak... Okej, transakcja łączona, dobra, już, już teraz czaję. No i co, dostałeś te zdjęcia w końcu od niej?
Nie.
A ty mi wysłałeś?
Nie.
A ja wiem, że wysłałeś.
Znaczy, no ja jej wysłałem, ale to normalne, tylko twarzy.
No.
No.
A do ilu dzieci wysłałeś penisa?
Do ani jednego.
To czekaj, jak skłamiesz, jak...
Teraz, teraz, teraz do ani jednego.
Jak... Ale teraz. A od kiedy piszesz?
No i tak jak mówię, ten pierwszy wyrok, co miałem, to miałem za wysyłanie właśnie tego.
No. I kiedy go odbywałeś? Kiedy wyszedłeś?
O kurde. Dawno.
No. I od tamtego czasu...
Nie było żadnych takich... Yy...
To inaczej. Od jakiego czasu korespondujesz ogólnie z dziećmi? Ogólnie przyjęta regułka, czyli osoba poniżej piętnastego roku życia. Jaki to będzie zakres czasu?
Hmm.
Tylko się tylko śmieje, nie? <laughs> Bo my wiemy, nie?
Kurczę, no.
I to jest właśnie to, że pamiętasz, że ci mówiłem, każde kłamstwo będzie pompka w tej kałuży.
Dobra, ale kurde, no czekaj pan, bo...
Ze mną na plecach.
<laughs>
No nie, nie pamiętam. Ale dawno to było.
Znaczy, od jakiego czasu piszesz z dziećmi? Jest to rok, dwa, trzy, pięć.
No z dziećmi, no kurde, no piszę z młodymi już od tego czasu, co y, siedziałem pierwszy raz, nie? Pierwszy wyrok. Kurde, ale kiedy to...
Okej. Ale wyszedłeś z więzienia i znowu zacząłeś pisać do dzieci.
Ale... No i... i tak, no ale to nie, że zacząłem pisać, tylko po prostu, nie? Tam jakiś kontakt. Tak.
No ale właśnie szkoda, że resocjalizacja w twoim przypadku nie powiodła się, nie?
No niestety.
<laughs> No nic bardziej obciążającego nie mogłeś powiedzieć, no ale dobra, czekaj, bo mi zgasło. Dobra, yy, lecimy dalej. Słonko, a jakie masz majteczki na sobie? O, odpisz. Chciałbym cię już zobaczyć nago, jak najszybciej. Nikt się o tym nie dowie. A sprzedasz mi te majteczki? Co będziesz mieć na sobie? Zapłacę ci za nie? Tak. Ile będziesz chcieć?
Hmm. To, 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 to akurat pamiętam.
Kupujesz takie rzeczy? <laughs> Tak?
Bo tak napisałem. Ale to i tak nie prawda.
Czemu prawda?
No bo i tak bym nie kupił wylał.
Czemu
No.
Ale ty jesteś może jakiegoś kolegi, czy umierasz w
Nie, no i tak chciałem po prostu nie. Taką pamiątkę, no ale nie ma, nie ma.
A ile już masz? Zabrać nie sprzedajesz? Wariacik, nie? E, dobra, ja mam takie jeszcze jedno pytanie. Jakbym cię teraz miał zaskoczyć, to ja znam przybliżoną liczbę, ale powiedz mi proszę, z iloma dziećmi w tym momencie piszesz. W tym momencie. Ja ci nie zasugeruję odpowiedzi, tylko...
W tym momencie, yy,
Ale umówmy się tak. Jak powiesz mi prawdę,
no,
To znak.
To się dogadamy, nie? Powiedz mi prawdę.
Czteropaczek. Ale, ale nie rozumiem, w tym momencie to znaczy jakiś... Ok...
W ty, nie, w tym momencie, jakbyś teraz miał chwycić telefon, ilu dziewczynkom musisz odpisać?
W tym momencie na pewno tej. Yy, pewnie Zuzia, ale to wątpię.
Mhm. Możesz już bez imion, nie?
No i...
Tak jakbyś nam tylko liczby podawał, to będzie ok.
Nie, no w tym momencie tak dwie, dwie, maksymalnie trzy.
Ok, a w takim szczytowym momencie? Bo my wiemy o dużo większej, większej ilości.
No tak jak y, dużo ten, jak, y, tak jak przyjdzie weekend czy coś, no to tak wiem, ja wiem osiem,
No. To my wiedzieliśmy o sześciu, ale okej, dobra.
ale to tam nic tam nie piszemy, nic takiego.
Okej, ja cię nie...
<clears throat> No, tylko, tylko tam hej, cześć, co tam i tyle, nie?
Nie, ja nie jestem od osądzania. Mhm. Rozumiem. Dobra, Dawid, lecimy dalej. Tu już jest taki punkt, on jest wyrwany z kontekstu, mówię do, do widzów, ponieważ on jest jakby w, w kontekście, że są już na spotkaniu. Czytam. Będziemy się dotykać, a będę mógł cię pocałować wszędzie. Będzie fajnie. Jakbym chciał cię pocałować na dole, w siuśkę, ale nikt nie się o tym nie dowie. Ty nie chcesz tak zrobić? E, nie, nie to nie. Idę się utopić w rzece.
No,
Okej, no czyli byłeś pijany, tak?
no musiałem być konkretny.
No. No ale to chwila. Tak naprawdę po tym sformułowaniu nie dość, że chciałeś... Proszę?
Nie będę się tak nie za bardzo.
A czemu? A kto to jest?
No a po co mam wiedzieć? No to jest ten kolega.
No ale no to byku. Czego ty się teraz wstydzisz? Dawid, Dawid nas poprosił o to, żeby, żeby...
Tego, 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 co, tego, co się zrobiło, nie?
No ale to czekaj, no to nie byłeś tego świadom. Ktoś tu idzie do nas. T K idzie. Okej, dobra, tam twój kolega stoi, nie słyszy. Dobra, reasumując. Ym... Dlaczego chcesz dziecko dotykać, całować wszędzie, w siuśkę? No. Mówisz, że nie pamiętasz. Ja uważam, że pamiętasz.
No a ja nie.
Okej. A dlaczego chcesz się topić w rzece?
Bo lubię.
<laughs> Ile miałeś prób samobójczych w życiu?
Jedno.
Jedną próbę samobójczą, tak? Jak rozumiem, jest ona niepow- niepowodzeniem, ale ktoś cię, nie wiem, uratował, czy...
Nie, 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 to jest, nie, po prostu to jest... Yy... Chciałem, ale się nie udało.
Okej. No przykro mi. Jednak życie jest jedno, więc no nie chciałbym, żebyś kiedykolwiek znów próbował. Tutaj mówisz o tym, że chciałbyś się utopić w rzece. Na następnej topce, na następnej topce informujesz dziewczynkę, która odwołała to pierwsze spotkanie, tak, w Krakowie.
No to było to, no.
Miałeś się spotkać z tą właśnie dziewczynką, już mówię gdzie.
E, siedemnastego listopada o godzinie dziesiątej w Lasku w Krakowie spotkanie odwołane przez dziewczynkę.
Jakby nawet nie wiem, gdzie jest lasek w Krakowie, zacznijmy od tego.
Wiesz co, no taką mam informację, faktycznie też ją znalazłem i ty jej napisałeś, idę się zabić.
Nie wiem.
Nie pamiętasz.
Nie pamiętam tego bynajmniej.
Mhm.
Także...
Dobra, panowie, poświęćcie mi tutaj, bo ten...
Jasne już.
Eee, numer osiem. Chciałbym ci polizać siuśkę. Tam chłopak liże, co się śmiejesz? To są twoje wypowiedzi, byku, no przecież chyba... To pamiętasz czy nie? Pamiętasz? Nie pamiętasz.
No, ale śmieszne. <laughs>
No nie dla mnie. Mimo wszystko.
I dla dziecka.
Dla dziecka też na pewno nie byłoby to śmieszne, uwierz mi. E, chciałbym ci polizać siuśkę. Tam chłopak liże. Liże to jest super mniam. Weź sobie włóż palec do środka i spróbuj, to zobaczysz, jakie to jest pyszne. Włóż i poliż. Włóż go do dziurki, możesz tak. Musisz włożyć cały, powoli. Poślin sobie palec, mniam, poruszaj nim w środku. Chłopie, ja się zaraz zżygam.
No i no serio, ale kurwa.
Przepraszam za... E, miałeś nie przeklinać.
Przepraszam.
Trzy pompki masz w zanadrzu. No, wypowiedz się na ten temat. Jest niedobrze, jak to czytałem.
Ej, no słuchaj stary, ale ja tego nie pamiętam.
Nie ma żadnych pytań.
Ile stąd?
Bardzo prosimy osoby postronne, aby opuściły ten teren chwilowo. Dziękuję. Czyś ty zwariował?
Mówię stary, to na pewno nie wiem kurwa, skąd to się tam takie wzięło, ale to nie...
Ale się wzięło. Drugie przekleństwo. Masz już żółtą kartkę po raz drugi. Naprawdę, wymioty. To jest jedyne stwierdzenie, jakie ja mogę powiedzieć po tym, jak to przeczytałem.
No, nie to.
No, nie dziwię się. Czytam numer dziewięć. Spotkasz się ze mną, zrobisz to, co chciałem. Ktoś tam idzie?
Nie stoi cały czas, nie odejdzie.
No niech stoi. Tylko bardzo prosimy nie podchodzić. Spotkasz się ze mną, zrobisz to, co chciałem, rozbierz się. A dasz polizać siśkę? Wolno tak. Nie śmiej się. Wolno tak, ale w tajemnicy. A mogę do ciebie mówić ci... Mm, tu muszę dać yy, trzy kropeczki albo suczko.
No i...
A mogę znowu trzy kropeczki, yy, słowo na D opisujące kobietę lekkich obyczajów. Proszę, jak się spotkamy, to pójdziemy do hotelu. Tam nas nikt nie zobaczy. A dasz mi się polizać, to jest przyjemne. I tutaj właśnie jest od, odniesienie do tego, że kolejne spotkanie miało odbyć się właśnie za trzy dni. Za trzy dni, dobrze mówię. Spotkanie pierwszego grudnia, niedziela, godzina czternasta lub piętnasta w hotelu w Krakowie. I powiem Ci szczerze, że mieliśmy się tam właśnie też spotkać z Tobą, ale uznaliśmy, że to już jest zbyt niebezpieczne i musieliśmy Cię uchwycić dzisiaj. Wiesz dlaczego? Bo również dowiedzieliśmy się, że u Twojego kolegi jest dziecko, tak? Dziewięcioletnie.
Tak samo powiedz mi, takie też pytanie z boku, czy ty masz dostęp, opiekujesz się lub masz gdzieś w rodzinie dzieci w wieku poniżej piętnastu lat w domu?
Nie, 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 nie. W domu nie ma nikogo takiego.
Twój brat, mama tam tylko mieszkają, tak?
No to tylko tak, no tylko jest brat i mama, nie w domu.
Okej. A opiekujesz się na przykład dzieckiem kolegi?
Nie, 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 tego to nie.
Nie opiekujesz się, tak? Czyli nie masz dostępu do dzieci.
Ewentualnie, ewentualnie tylko y, goni jak jest y, on.
Okej, a teraz mam taki hit, bardzo mocny hit i tutaj jeżeli udzielisz mi poprawnej odpowiedzi, to będę szczęśliwy, dobrze?
Mhm.
Ponieważ y, po rozmowie z y, swoją rodziną, po rozmowie gdzieś tam z osobami postronnymi, wszyscy jednogłośnie y, określają Ciebie jako osobę, która przebywa najwięcej czasu pod sklepem i w okolicy tego przedszkola. Co tam robisz? Tak, ty.
Ja pod sklepem i przedszkolem.
Od dłuższego czasu faktycznie unikasz wszystkich miejsc publicznych, dlatego że podejrzewam, że cię poszukują.
Panie, jak ja...
Ale wszyscy, kogo zapytaliśmy, kierują nas pod przedszkole.
Owszem, chodziłem pod przedszkole, no bo tam jest sklep.
No.
No, to chodzę pod, do sklepu, kupuję sobie alkohol i stoję tam, nie? To się może pan zapytać tego kolegi, że tam jest sklep koło zaraz koło przedszkola. No to jak mam, kurde, nie...
Znaczy my nawet widzieliśmy, nie? Tylko że ludzie też określają,
No, to jak tam mam nie... Jak mam, jak mam nie iść do sklepu?
ludzie określają, że jesteś również pod przedszkolem, więc zastanawiam się, czy na przykład to nie jest jakaś taka pobudka, że ty lubisz...
Yy, jak, jak pod przedszkolem, skoro ja pod przedszkolem byłem, kurczę, wie pan co kiedy? Żeby nie, żeby nie skłamać, to nawet nie pamiętam. Tak szczerze mówiąc. Ewentualnie jak tego, to idę, o, nie, to może tak być, że y, jestem pod przedszkolem, nie pod przedszkolem, tylko za przedszkolem, jak już coś, bo w parku.
Okej. Mhm. Mhm. No okej, no. Wiesz, my, my cię za rękę nie złapaliśmy, ale ludzie, z którymi rozmawialiśmy, twierdzą, że jednak gdzieś tam to przedszkole jest ci jednak bliskie. Ale dobra, no nie będziemy tego...
No bo przecież musi być bliskie, no skoro jest sklep zaraz koło przedszkola, no to jak?
No dobrze, dobrze, niech tak będzie. I ostatnie, top dziesięć. Jak długo będziesz mogła być na spotkaniu? Okej, fajnie, poleżymy nago. A ja będę mógł ci związać ręce?
No, fajne.
Fajne, dla ciebie.
Kurde, ja nie wiem skąd wy to macie, ale...
Spokoj wiadomości.
Swojej wiadomości.
No spoko. Zajebiście.
No ale wiesz, że to jest... W sensie wiesz, że to napisałeś.
No ale nie no, mówię, że to kur... Może i napisałem, ale nie pamiętam tego, no ja pier...
Wszelkie, do, wszelkie twoje, wszystkie twoje wypowiedzi są nagrane na płytę C D i zostaną razem z tobą dostarczone organom ścigania. To musisz być tego świadomy.
No wiem. No rozumiem.
Czekamy w tym momencie na przyjazd policji. Niestety jesteśmy w takiej um, lokali... Nie dziurze. Bardzo, Osiek to jest piękne miasto, y, wioska.
Miejscowość.
E, tak. Byłem tutaj nawet kilka razy. Molo Resort, super resort, polecam. E, Nie jesteśmy w dziurze, jesteśmy w miejscowości, jesteśmy w miejscu trudno dostępnym, także naprawdę nie dziwię się, że policja ma trudności z dojazdem.
Daleko jest tu policja?
W Oświęcimiu to nawet nie ma co, wiesz, już rozmawiałem
Aha, no to.
No to już yy, koniec czy nie, bo mi się tak coś siku.
trzy razy. Mm,
No.
spokojnie, jesteś zatrzymany obywatelsko, jesteś aktualnie do naszej dyspozycji, nic ci nie grozi. My chcemy cię...
Ja wiem, ale mi się to tak że kurczę.
Dobrze. No tak czy siak faktycznie musimy zakończyć tą transmisję. Niestety nie doczekają się Państwo na przyjazd policji, aczkolwiek będziemy tutaj z, z naszym Dawidkiem czekać na ich przyjazd. Wszystkim bardzo dziękujemy. Dziękuję moim kolegom z organizacji. Dziękuję oraz wszystkim, wszystkim dziękuję pozostałym członkom naszej organizacji GRAD za pomoc w schwytaniu Dawidka.
Dawidek, czy chciałbyś coś jeszcze powiedzieć?
Mm.
Jakieś przepraszam czy coś.
No to no, przepraszam, no przepraszam wszystkich za...
Nie jest ci w ogóle wstyd? Nie ma żadnej... Ale to takie zasugerowanie, nie?
No.
Przepraszam wszystkich za, za to, co ten, no ale... Co mogę, co mogę powiedzieć?
Czujesz jakiś wstyd?
No tak, no...
Czujesz jakiś, nie wiem, cokolwiek?
No tak.
Co czujesz?
No jest mi strasznie głupio, nie? Z tego, z tego względu.
Okej. Poprawisz się?
No myślę, że
Okej.
Mamy taką nadzieję.
Dziękujemy wszystkim za uwagę.
Dziękujemy.
Ja mogę.